Idziemy do jakiegoś znajomego punktu. Okej, stąd przyszli, tak? Aha, dobra, chuj, idziemy tamtędy, Boże, tam pierdolić się. Będziemy. <coughs> Chuj, najwyżej czegoś zapomniałem.
Coś tu jeszcze znajdę.
Aha, kurwa, coś tu jeszcze znajdę. To dobrze mówią chociaż.
Coś tu jeszcze znajdę.
A, to trzeba kurwa bardziej ten szukać. Tylko nie wiem czego nawet. Ciekawe gdzie coś przeoczyłem, ale coś, coś kurwa przeoczyłem, ale nawet nie wiem co. No kurwa, coś tu musi być chyba, nie?
Nie mogę.
On nie może.
Nie mogę.
Tu coś z kiblem, kurwa.
Nie mogę. Nie mogę.
Nie mogę, nie mogę, kurwa. Nie mogę, jak nie mogę, to przez nogę, kurwa. O, i co? Co, ja na serio mam się wysrać, kurwa? Po chuj to otwieranie klapki tej. Co to za różnica w ogóle? Nie kumam, nie kumam.
Nie mogę.
Nic mi nie przychodzi, kurwa, do tej jebanej głowy.
Nie mogę.
Ale coś, coś tu musi być, kurwa. Co mam kibel odetkać, kurwa? Po chuj mi ten sekator. Kawałek. Nie, no nie wiem, kurwa, ja... Albo tu Bóg jest jakiś, albo ja mam downa, no. Kurwa. O Boże. Nie wiem, kurwa.
Nie mogę.
O, tu nie mogę, kurwa. I się zesrał. Zaraz jakaś dziwka wyskoczy, kurwa, i będzie, nie mogę. Tutaj jakbym miał się dostać jakoś, ale nie wiem jak, no. Czy się w ogóle da? Raczej nie da się tędy może. O, tu jakieś klucze mam, chuj go wie co. Co to jest? Rentgen? Czy coś takiego? Rentgen? Kurwa. No co ja przeoczyłem do chuja wafla? No nie mogę, no. O, no to piosenka to mi rozpierdala. O Boże, jaki karaluch latający. A, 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 a. Coś tu musi być, kurwa. Boże. Ile ja się z tym jebać jeszcze będę? Kurwa. O, zajebiście. O kurwa, ale dobra broń. Dobra broń, dobra. Siekam na hita, kurwa. Patrz, jeszcze jakaś dziwka idzie.
<clears throat> A może iść tamtędy na chama, ale czekaj. On może stamtąd wyszedł, kurwa. Zamknięte drzwi. He. Coś idzie? Na pewno coś idzie.
Kraty są zamknięte na kłódkę. Kłódka.
O.
Muszę się tego jakoś pozbyć.
O!
Kłódka. Muszę się tego jakoś pozbyć.
O! Chyba mamy trop. O, widzicie, kurwa? Ja myślę! O kurwa! Śmieciarz! <coughs> E, kurwa! Zdychaj. Rozpruję ci flaczki. Flaczki. Ktoś jeszcze chętny? Raczej nie ma. O! O! Kurwa! Co to było? Alalaj. Zamknę się w kiblu. Nie da się. Woda. Uuu, psycho. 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 Znaczy psycho, psycho. Da się spuścić wodę? Da się. Kurwa, ta broń jest zajebista. Kościsz to gówno równo z trawą. Lepsze od pistoleta. Pistolet to znaczy się. Dobra, to skaczemy. A, damy save'a oczywiście. No, co tu się dzieje? O, tata! Mama, tata idzie na ruchanie. Tara, tara, tara. Weź go do buzi, bierz go do buzi. O, chyba mnie zadźgali. Wow. To był zły pomysł. Dwóch na jednego, kurwa. Hmm, jak to rozegrać, kurwa? Butelki by się przydały. O! Dobra. <coughs> Do stodoły się schowam, kurwa. Tam mam większe szanse na przeżycie. Idź, kurwa, Jack, do chuja. O kurwa. Zdychaj, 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 kurwa. Zdychaj. Zdychnij, kurwa. Zdechnij. E, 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 e. E, kurwa. E, nie, chuj, tu chyba trzeba spluwę użyć. Tak najlepiej będzie. Dobra, dobra. Dobra. Kurwa.
Wow, wow! Zdychaj, zdychaj! O, zdechnij, kurwa! O Jezu! No! No palancie zdychaj, kurwa! O, chuj! I zdechłem, kurwa. Ja pierdolę! <clears throat> Kurwica bierze w tej grze. Kurwa, zabić ciężko. Gdzie to jest kurwie? Dobra. Nie, to nie był najlepszy pomysł, kurwa! No zdechaj, kurwa! O Jezu. O, kurwa. O. Boże, kurwa. No, bez jaj, kurwa, no. Eee. Eee, kurwa. Czytaj się. O Boże. Kurwica pierdolnie zaraz. Idzie ten skurwiel. O, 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 o. A. O, come on. Come on. Come on. Come on. O, zajebałem jednego. Teraz drugiego. Come on. Come on, bitches! Come on, kurwa. Come on, come on. Come oniero, come onier, come on. He, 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 he. Się zesrał burak pierdolony. E, kurwa.